Dzień dobry. Słuchajcie, to jest mój szczęśliwy dzień dzisiaj. Naprawdę, tyle fajnych wiadomości odnośnie budowy pulera. Budowa pulera, która więcej łączy niż dzieli. Naprawdę, zaraz sami się o tym przekonacie. To jest transport ostrówków, który został mi zlecony przez tutaj, przez kolegę, wioska obok. On to kupił z myślą od sprzedania, czy to na części, czy w całości. Zainteresowanie jest duże. Jakby ktoś chciał, to ja mogę podać kontakt. Ale ja też od razu widzę coś dla siebie. I to jest ta rama. Jest aż za solidna. Muszę zmierzyć tu prześwit. O. No 70. Dobre 70. Tylko ta rama aż jest za mocna, bo będzie za ciężka, ale znowu z drugiej strony, no kurczę, wydaje mi się idealna. Ona jest na profilu zamkniętym, ale jak ona będzie za ciężka, bo ja też mam limit wagowy, to tu można ładnie powycinać z całego tego, zrobić taki literę C, nie? Ten środki powycinać, odchudzić to trochę. Bo mi nie jest aż tak bardzo potrzebna solidna rama, ale też żeby nie była jakaś gibka. I zobaczcie, i tu jest, kurczę, ja kupiłem oś. Kupiłem oś od Ostrówka, tfu, od Bizona. Ale tu jest gotowizna. Tu jest zdrowa oś budowlana ze wspomaganiem. I nie wiem, czy tego nie wykorzystać. Na razie tą oś od Bizona odłożyć na bok i wyjechać tą ramą i wjechać pod silnik. Kurwa, oj, przepraszam. I jaka to byłaby, jakie to byłoby wspaniałe ułatwienie. Idziemy zmierzyć tamten silnik. Idziemy zmierzyć tamten silnik. Pod ostatnim postem odezwało się dużo chętnych do pomocy. Dziękuję bardzo. I tutaj mamy na łapach. Patrzcie. 70. Nawet będzie ciutkę luzu, to dobrze. Bo ja się bałem, że może za wąska ta rama będzie, a będzie idealna pod ten silnik. Działamy. Widzowie, działamy. I teraz tak, czekam na sprzęgło, bo głównym, jak gdyby, patronem tego projektu jest PRZEMOTRAKTOR. PRZEMOTRAKTOR jutro odbiera sprzęgło, które będzie zmodyfikowane. Będzie zmodyfikowane, żeby wytrzymało co najmniej te 400 koni. Będzie zmodyfikowane sprzęgło Druga rzecz. Nad projektem cały czas czuwa Maniek Mechanik. Bardzo mu dziękuję. Trzeba będzie się chłopu odwdzięczyć, bo naprawdę tyle serca wkłada w ten projekt, że aż mi jest tak bardzo cieplutko na sercu. I teraz tak, podjęcia złożenia silnika i skrzyni biegów podjął się Łukasz Rolnik. Nawiązaliśmy współpracę z Łukaszem Rolnikiem. I to wszystko trzeba będzie zawieźć, że Łukasz zrobi nam połączenie silnika ze skrzynią. A później to przywieziemy i będziemy kończyć dalej. No ja się nie wyrobię. Zobaczcie, już mamy koniec stycznia, a to jeszcze leży i leży i leży. I Łukasz podjął się połączenia silnika i skrzyni biegów. Koła. Z kołami odezwał się znowu Robert z kanału Agrosławróg, organizator traktor pullingu w Polsce. Mówi, że ma koła ze słabymi oponami i chyba skorzystam z tej opcji. Do Roberta też się odezwę. Dogadam szczegóły tej transakcji i będę miał praktycznie wszystkie puzzle do układanki. Teraz tylko poskładać i działać. Jadę rozładować te ostrówki. Ale mróz dzisiaj, ja pierdzielę, ale się cieszę, ja pierdykam. Ale będzie fajnie, co? To będzie coś. Przemo, Maniek Mechanik, Łukasz Rolnik, Agrosławróg, Robert. Będzie zajebiście. Wracamy do gry. Nie było mnie? Nie było, bo to była cisza przed burzą. A teraz będzie się działo. Pozdrawiam.